Serdecznie dziękuję za zaproszenie, za to, że mogę z Państwem świętować i widzieć ten ogrom pracy, który Państwo codziennie wkładają w pracę na roli, w to, żebyśmy my wszyscy mieli właśnie tego chleba powszedniego pod dostatkiem. To bardzo ważne, bo myślę, że nawet jeśli by w przyszłości przychodziły ciężkie czasy, to życzę nam wszystkim, aby tego chleba naszego powszedniego akurat na polskiej ziemi nigdy nie brakowało. I cieszę się również, że rozpoczęliśmy od mszy świętej, od Eucharystii, albowiem to właśnie dzięki Bożemu błogosławieństwu na pewno na tą pomyślność również w plonach możemy liczyć.